14 czerwiec 2024. Musimy się zastanowić, który rok. Zaczyna się przygoda. Jedziemy. Słuchajcie, ruszyłem. Jestem jeszcze w Żywcu. Warunki troszeczkę mnie zaskoczyły. 8 stopni. Jak widzicie, ubrany jestem jak w zimie, więc jest masakra. No ale jedziemy. Co 50 km będę jakąś relację dawał. A może jakieś przebitki, to się chyba mówi w międzyczasie. Także do zobaczenia później. Słuchajcie, zapomniałem najważniejszego, czyli omówienie głównego bohatera, czyli rower, na którym jadę nad morze. Jest to rower wyścigowy z 99 roku, Cannondale Cat 3. No i z czego się bardzo cieszę, że na nim jadę. To jest część wyzwania. No mógłbym mieć na jakichś nowoczesnych kołach jechać i tak dalej, ale jadę na tamtych piastach z tamtych lat, która jest 7700. Witajcie ponownie. Chwila przerwy. 40 km pachnięte. Jedzie się nieźle, choć dalej jest zimno. No cóż, plan zrobić minimum 200 dzisiaj. Jakby się udało 300, byłoby super. No i tyle, i tyle. No i dobra, lecimy dalej. 50 km za mną. Pogoda się poprawia, już się częściowo rozebrałem. Noga podaje, jest dobrze. No i co, lecimy dalej. Jest chwila spokoju. No, tak mi się przynajmniej wydaje. To nagrywam. 75 km za mną. Czuję się świetnie. Noga podaje. Tak, jest chłodno. Lubię jeździć, jak jest chłodno. Nie zimno, a chłodno. Więc wydaje mi się, że będzie dobrze. Na razie jest dobrze. No ale już prawie stówka będzie, więc już troszkę tego poszło. Dojeżdżam do Mysłowic. No i to tyle. Sprzęt działa, ja działam. Działamy dalej. Wyjechałem z Mysłowic. Jestem na ścieżce do Sosnowca. Jakby ktoś myślał, że bardzo łatwo przejechać przez Mysłowice, to się myli. No i teraz się zaczynają szaszki. Mam nadzieję, że szybko przejadę ten Śląsk, bo nie podoba mi się tu. Nie podobają mi się te ścieżki. Kurwa, kręcę się tak, jadę powoli. Nie idzie się rozhulać, bo trzeba cały czas kombinować, żeby skręcić dobrze. No ale to cóż, jestem najdalej od domu. Jeszcze nigdy tak daleko nie byłem rowerem, więc to jest coś nowego. I teraz zaczyna się prawdziwa zabawa. Wjeżdżamy w tereny dziewicze. I Będzin, moje ulubione ścieżki. Mam nadzieję, że się już kurwa skończą. Są ordynarne, są rozwalone. To nie jest jazda. 104 kilometr. Zaczęły się podjazdy. Wyjeżdżam, raczej już wyjechałem z Będzina, a nawet nie z Będzina, a z Psar. Wydaje mi się, że już zacznie się lepsza droga, przyjemniej. Teraz zjeżdżam, grubo jest. Czekajcie, bo jedną ręką to sobie mogę. No już jest fajnie, już dróżki takie, jak mi się podobają, proste.
No i jakie spostrzeżenie do tej pory? Sosnowiec, ścieżki rowerowe, których nie lubię, ale ogólnie nie były złe. Natomiast Będzin, dramat. Ścieżki dramat. Znaczy jak ktoś lubi, no to fajnie, no przez przejścia podziemne, no nie na szosę, na pewno nie na szosę. Ale już jesteśmy za Śląskiem, już czuję, że będzie coraz lepiej. A tu jest prześlicznie. A przy okazji zobaczę, jak entuzjazm jest zamieniany przez zmęczenie. Do usłyszenia później. Pyrzowice. Niezła traska, niezła. 120 km. Droga nad morze taka? No, troszkę słabo. Wjeżdżamy do Częstochowy. Nie obyło się bez przygód. Kurwa, no nie chciałem takich przygód. Przepiękny las. Ale co z tego, jak nie miał asfaltu? Miejscowość Lubojna za Częstochową. 170 km. Ma co opowiadać, trzeba gnać. I rozpoczynamy dzień drugi. Wczorajsza końcówka dnia był dramat jakiś. A dzisiaj zobaczymy, jak pójdzie. Jestem w miejscowości Parmawa. Stary Adamów. Stary Adamów. Także lecimy 77. I słuchajcie, nie myślałem, że wygrałem jeszcze kolejny wyścig do tego wszystkiego. O, proszę. O, oni będą za mną daleko. Ja już tutaj czekam na mecie.